No widzicie, właśnie kurwa do tego zmierzam. No tak naprawdę moim zdaniem to całe Pink MMA ośmiesza ludzi, którzy są faktycznie ze środowiska LGBT, ośmiesza normalne osoby, które na co dzień kurwa funkcjonują, ale w nocy lubią po prostu uprawiać seks z kimś, kto jest przedstawicielem tej samej płci. Przerysowują to i przez to, jak ktoś to kurwa obejrzy, to ma dziwną, jakby może mieć złe zdanie na temat ludzi, którzy mają inną orientację. Ja uważam, że ta federacja robi krzywdę normalnym, kurwa, ludziom, którzy po prostu są gejami, lesbikami, ogólnie no, homoseksualistami. Jest to robienie komuś krzywdy. Bo tworzysz, kurwa, złudny obraz. No nie oszukujmy się, jak obejrzysz to Pink MMA i nie miałeś nigdy, kurwa, do czynienia z kimś, kto jest homoseksualny, to możesz odnieść wrażenie, że tylko Pokemony, kurwa, są homoseksualne. No to jest dramatyczne po prostu. Dramatyczne to jest, kurwa.